Na wstecznym. Gdyby wysilić pamięć, cofnąć zegary, zejść do piwnic, strychów po szczeblach wstecz, odpajęczyć obrazy, oddrapać wszystkie rysy i wyjąć zadry, nadać sprawom bieg zamiast amputacji. Może wtedy dziecku mieszkającemu wewnątrz mnie głos nie wiązłby w krtani. Zamiast rytualnych krzyżyków na drogę, rowerem, butem, czymkolwiek, byle dalej od siebie, jakby ucieczka mogła zdjąć maskę, wytopić sól spod powiek, zrobić z niej leczniczą lampkę, wzmocnić dopływ sił witalnych, uporać się z cieniami wiszącymi w głowie jak niedoprane pranie, spetryfikowane na amen. Gdyby stanąć oko w oko, ramieniem otoczyć chude plecy, powtarzać mantrę strachy na lachy, półgłosem odganiając neurozy z odbić zaszybionych luster. Odrysować wszystko palcem na opak, odpętlić złe słowo i dotyk. Być może mała dziewczynka dorosłaby do kobiety.